Kurator dostaje anonimowy telefon o możliwych zaniedbaniach małoletniego dziecka przebywającego w mieszkaniu, gdzie odbywają się libacje alkoholowe. Wywiad środowiskowy potwierdził zagrożenie dla dziecka. Pijani rodzice, straszny brud w mieszkaniu, obce osoby pod wpływem alkoholu, dziecko brudne, ma na dłoni ślad przypalania papierosem. Dziecko chore na cukrzycę samo robi sobie zastrzyki. Sąd w Kutnie zdecydował, że jedynie ograniczy rodzicom władzę. Dziecko pozostanie w rodzinie.
Trzy małe dziewczynki. Rodzice piją. Matka okalecza się w obecności córek. Usiłuje wyskakiwać przez okno na widok policji. Rodzice zaniedbują dzieci. Wypisują ze szpitala na żądanie pomimo rozległego oparzenia. Nie kontynuują leczenia. Regularnie wzywana jest policja z powodu awantur domowych. Żłobek, do którego uczęszcza najmłodsza dziewczynka, informuje, że w mleku przygotowanym przez rodziców znajdował się tynk ze ściany. Rodzice mają nadzór kuratorski, ale są wobec kuratora agresywni i odmawiają współpracy. O proponowanych im terapiach i kursach podniesienia umiejętności rodzicielskich mówią, że to strata czasu. Rezygnują z asystenta rodziny. Mieszkanie jest brudne i zanieczyszczone psimi odchodami. Jest także zapluskwione. Rodzice mają niebieską kartę za stosowanie przemocy wobec dzieci. Jedna z córek ma podrażnienie okolicy sromu, ale matka odmawia wyjaśnień. Sąd postanawia o odebraniu dzieci rodzicom po 5 latach.
Do szpitala trafia nieprzytomna 3-letnia dziewczynka. U dziecka stwierdzono m.in. krwiak podtwardówkowy, który zagraża bezpośrednio jej życiu. Stan ciężki. Śledczy ustalili, że zarówno matka dzieci, jak i jej konkubent krzyczeli na dzieci, wyzywali je, a do tego popychali, szarpali za włosy i rzucali w nie różnymi przedmiotami. Matka usłyszała zarzut znęcania się ze szczególnym okrucieństwem nad córkami w wieku 2 i 3 lat, a jej 30-letni partner spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu trzylatki. 2 lata wcześniej matka była skazana przez sąd za znęcanie psychiczne nad dziećmi. Rodzina była objęta nadzorem kuratora oraz korzystała z pomocy asystenta rodziny. Obie te instytucje nie zgłaszały żadnych niepokojących sygnałów.
Czteroletnia Wiktoria i ośmiomiesięczny Kuba. Matce postawiono zarzuty o znęcanie się ze szczególnym okrucieństwem nad dziećmi. Niespełna roczny chłopczyk miał złamane obie kości podudzia prawej nogi, zwichnięty prawy staw łokciowy, podejrzenie złamania lewej kości promieniowej łokciowej i liczne obrzęki. Rodzina była objęta nadzorem kuratorskim.
To tylko kilka drastycznych przypadków. Łączna liczba dzieci dotkniętych przemocą w rodzinie, o których dowiedziały się odpowiedzialne za pomoc ofiarom przemocy służby, wyniosła w 2019 roku 63 819 najmłodszych Polaków.